Witam szanowną widownię w kolejnym odcinku Czytelniczego Kącika na kanale Pająki. W tym odcinku będziemy zajmować się książką Niewolnica Isaura autorstwa Bernardo Guimarães. Zapraszam. Jest, uda się, wypuszczę jeszcze jeden odcinek przed końcem roku, tak jak zapowiedziałem. No, w sumie na początku tego roku zapowiedziałem też, że będę się skupiał w moich planach czytelniczych przeważnie na literaturze takiej z południowej Ameryki, być może takiej iberyjskiej, jakaś Hiszpania, Portugalia i tak dalej. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, w każdym razie ten plan spełzł na niczym, że tak powiem, czy może nawet 2 lata temu to mówiłem. No, w każdym razie tak, takim <laughs> akcentem właśnie, żeby zakończyć ten rok dobrą nutą, będzie właśnie powrócenie do tejże literatury, w tym przypadku brazylijskiej. No i tak znalazłem tą książkę na półce gdzieś tam u mojej babci i tak skojarzyłem tytuł, nie wiedziałem za bardzo skąd, prawda? Wydawało mi się, że to jedna z tych takich, no takich bardziej klasycznych, ale mniej czytywanych współcześnie powieści, typu może Most na rzece Kwai, czy tego typu książki, które właśnie się kojarzy, ale nie są w jakiś sposób, prawda, ikoniczne, czy bardzo szeroko dyskutowane. W każdym razie <laughs> dopiero po przeczytaniu tej książki, po powiedzeniu moim rodzicom, że ją przeczytałem, to się zorientowałem, że w Polsce to był jakiś w ogóle fenomen kulturowy z ekranizacją tej książki, prawda, z telenowelą brazylijską, która była właśnie emitowana w Polsce, była pierwszą telenowelą właśnie w Polsce emitowaną i że w ogóle ulice pustoszały, kiedy były emitowane odcinki Isaury i że miała wielki wpływ kulturowy ta seria na polską młodzież i no, polską po prostu ludność wtedy, co zupełnie, zupełnie o tym nie wiedziałem. Więc czytanie o tym było dla mnie bardzo kuriozalne, tym bardziej, <laughs> że proszę Państwa, ta książka była chyba najgorszym romansem, jaki czytałem przynajmniej w tym roku, a bardziej prawdopodobnie od wielu, wielu lat już. <laughs> Także nie rozumiem, w jaki sposób fabuła zaczerpnięta stąd mogła stać się takim fenomenem w inny sposób niż taki, że dosłownie nie było nic innego lepszego do oglądania wtedy w telewizji. W każdym razie tak, dla tych ludzi, którzy zupełnie o tej książce nie słyszeli, czy tam o serialu i tak dalej, to w kilku słowach zakreślę rys fabularny. Mianowicie jest to książka osadzona w połowie wieku XIX w Brazylii. Jest tam jakaś tam plantacja bodajże i bogata rodzina, która utrzymuje niewolnicę Isaurę, która jest pewną pupilką pani domu i jest wyjątkowo piękna. Mimo że jest rdzennego, powiedzmy, pochodzenia, to Isaura jest olśniewająco biała, jest tak opisywana i przypomina za wszechmiar Europejkę.
Także oczywiście wszyscy ją komplementują i się za nią oglądają i tak dalej. No i wiecie sobie tam dosyć szczęśliwe, wydawałoby się, życie na tej plantacji. Dostaje pewne lekkie prace w domu, pomagając w toalecie tej swojej pani. W wolnych chwilach sobie grywa na fortepianie smętne piosenki, bo jednak jest smutna o to, że jest zamknięta niczym ptaszyna w klatce i nie może się widywać częściej ze swoim biednym ojcem. W każdym razie wszyscy co rusz się w niej zakochują i jej wyznają miłości, chcą ją albo wziąć przemocą, albo wziąć ją sobie za żonę. Dostaje mnóstwo takich propozycji i one również przysparzają jej wielkiego, druzgocącego cierpienia. Użala się dosyć, dosyć często nad sobą, jak to nie może postawić nawet kroku bez jakichś ochów i achów i zalotów i tak dalej. No, w każdym razie w końcu Leoncio, zły pan tej plantacji, młody dziedzic majątku, właśnie próbuje ją wziąć przemocą i ona ucieka od niego, jej ojciec ją wydostaje. No tutaj trochę upraszczam, bo najpierw ten Leoncio ją dał na jakieś ciężkie roboty, bo nie chciała mu się oddać, a z tych ciężkich robót ją ojciec wyratował, mniejsza o to. W każdym razie wypływają do dalekiego miasta, teraz już nie pamiętam jakiego, jakiegoś Buenos Aires czy cokolwiek. W każdym razie miasta, w których nikt ich nie zna i ten ojciec Isaury zarabia sobie jakąś skromną pensję na życie, a ona przemienia się w taką dworską damę, w sensie ma swój taki debiut, dostaje suknię piękną i wychodzi tam nieznana, prawda, w śmietankę towarzyską, z racji swojej urody wydaje się właśnie szlachetnie urodzoną damą, tam śpiewa, urzeka serce wszystkich, no a wtedy się okazuje, ktoś ją rozpoznaje, że jest właśnie zbiegłą niewolnicą i że należy ją zwrócić jej panu. No ale w każdym razie w międzyczasie jest też taki Alvaro, który się w niej zakochuje i to jest jedyny taki szlachetnych ideałów, prawda, kochanek, którego ona jakby akceptuje, jego zaloty, bardzo się jej podoba ten bogaty, piękny, przystojny książę Alvaro, więc bardzo chce się z nim związać, ale przyjeżdża ten Leoncio, psuje im szyki, no i jest potem kulminacyjna scena końcowa, ale z happy endem, gdzie w końcu się wiążą z tym Alvaro. Więc taki jest zarys fabuły w kilku słowach. I teraz jakbym to miał skomentować? No cóż, po pierwsze powiedzmy sobie o tym, że postacie tutaj są bardzo, bardzo jednowymiarowe i nie za bardzo podlegają jakimkolwiek zmianom, przemianom charakteru. To jest cecha charakterystyczna może dla takich starszych powieści, chociaż też nie tak często spotykana. Jedyne, co mi teraz przychodzi do głowy, to może Skąpiec Moliera, że tam faktycznie te postacie były całkowicie statyczne i kończyła się fabuła z tymi postaciami w identycznym stanie, jak się zaczynała. W każdym razie no tutaj od początku Isaura jest, co prawda przez autora opisywana jako Szlachetna, dobrego serca, prawda, taka czuła i w ogóle i taka biedna. No i nie zmienia się nijak w tym, nie ma żadnego dylematu. Ten Leoncio na początku jest właśnie taki łapczywy na jej wdzięki i zły do szpiku kości i pod koniec książki staje się tylko gorszy. No wszystkie postacie po prostu te same rysy charakteru od początku do końca, żadnych konfliktów, jeśli chodzi o ich profil psychologiczny. Drugi taki aspekt to jest właśnie te monologi Isaury, które się bardzo, bardzo dłużą, kiedy, proszę Państwa, prawie każda scena polega na tym, że ktoś wchodzi do pokoju, próbuje, prawda, jakoś tam Isaurę poderwać, albo jakieś jej czułe słówko szepnąć, albo właśnie bardziej tak dosadnie ją tam, prawda, szczypnąć, czy coś takiego, a ona wtedy zalewa się łzami albo monologuje wewnętrznie, jaka to jest nieszczęśliwa, że wszyscy ją tak chcą wykorzystywać i w ogóle i nie dają jej spokoju i ona to w ogóle wolałaby się raczej zabić, niż dostawać tyle komplementów przez cały czas. W każdym razie może samo w sobie to nie byłoby tak rażące, ale kiedy jest właśnie powtarzane ad nauseam przez całą, całą książkę, to biadolenie nad sobą, połączone z takim brakiem sprawczości, bo właściwie to inne postacie kierują losami Isaury, a nie ona sama. Nie ma zbytnio wpływu na to, co się z nią dzieje, jest tak przekazywana z rąk do rąk, jak jakiś przedmiot. To się robi bardzo męczące i właśnie raczej nie wywołuje przynajmniej we mnie jakiegoś wielkiego współczucia dla tej postaci, która została obdarzona przez naturę właśnie wieloma wdziękami, talentami i ma dosyć lekkie życie i jest właśnie obsypywana komplementami, które mogą być co prawda uciążliwe, jeśli są nagminnie, prawda, powtarzane. No ale z drugiej strony ona to tak, tak biadoli i marudzi, jakby ją po prostu ze skóry obdzierali. On ma dużo lepszy los niż wszyscy inni niewolnicy na tej plantacji i pewnie lepszy los niż wiele wolnych ludzi również w tych czasach. No i jest malowana jako taka też głęboko wierząca i religijna, no ale cnotą chrześcijańską jest właśnie znoszenie przeciwności i cierpień w milczeniu i z pokorą, a nie zalewanie się łzami i właśnie ciągłe narzekanie na swój los. Także nie budzi we mnie Isaura wielkiej, wielkiej sympatii. Natomiast najśmieszniejszy wątek tej książki, to co sprawia, że jest ona dla mnie doskonałą książką antyincelską i przez to nie mam na myśli, że jakoś krytykuję ideologię incelską, nie w żaden sposób, ale jest ona idealnie zaprojektowana, żeby kogoś, kto ma ideologię incelską, rozjuszyć i go tak jeszcze bardziej zblackpillować i prawda, zrównać z ziemią. Gdyż mamy tutaj na początku postać niejakiego Belchiora, jakoś tak. I on jest takim służącym również, czy niewolnikiem na tej plantacji I jest ciężko pracujący, jest przedstawiony jako dobrego serca, przynosi kwiaty Isaurze i pała do niej taką czystą miłością, niemal z taką czcią się do niej odnosi, prawda, w przeciwieństwie do tych innych mężczyzn, którzy są przedstawieni jako właśnie tacy pazerni, egoistyczni, prawda, dbający tylko o własne żądze. To on jest właśnie bezinteresowny w tej miłości, można powiedzieć platoniczny. W każdym razie jedynym jego mankamentem jest to, że jest bardzo brzydki. I właśnie ponieważ jest bardzo brzydki i ponieważ ta książka jest tak płytka i zrównująca urodę z zaletami charakteru de facto, to Isaura nawet na niego nie spojrzy łaskawym okiem. I kiedy na końcu książki jest zwrócona swojemu panu Leoncjowi i Leoncio wie, że nie może się z nią związać ze względu na swoją żonę i chce tak Isaurę ukarać za to, że mu zbiegła, to aranżuje dla niej małżeństwo właśnie z tym Belchiorem, prawda, który się oczywiście niesamowicie na to cieszy. I można by sądzić, że wyniknie z tego jakiś właśnie taki morał, że Isaura zmieni swoje podejście, zwiąże się z Belchiorem i pozna, że jest właśnie pracowitym mężem, że dba o nią, że pierwszy raz w życiu doświadcza takiej bezinteresownej miłości z jego strony i może odmieni się jej podejście, odmieni się jej sposób myślenia, że o taki brzydki to do wyrzucenia, prawda, to nawet na niego nie zechce spojrzeć. Natomiast ona traktuje to aranżowane małżeństwo jako najgorszą karę, najsroższą po prostu karę, od której lepsza jest właśnie śmierć, czy chłosta, czy zakucie w najcięższe kajdany i wygnanie na pole do ciężkich robót. I jest właśnie uratowana w ostatniej chwili przez tego Alvara i to jednak z nim się wiąże, jednak z tym księciem z bajki, prawda, przystojnym i tak dalej. Więc to jest dosłownie antyteza klasycznego motywu baśniowego, że pocałowana żaba się przemienia w księcia, albo przypomnijmy sobie historię disneyowską o tym Quasimodo, prawda, dzwonnik z Notre Dame. No to jak absurdalna byłaby ta historia, gdyby przedstawić tą postać tego szlachetnego garbusa, prawda, z złotym sercem, ale brzydką powierzchownością i stworzyć wszystkie elementy fabularne pasujące do tego właśnie szlachetnego morału, żeby patrzeć poza te, prawda, powierzchowności i tak dalej, a potem wyrzucić te wszystkie, prawda, zawiązane wątki na rzecz tak dziwnego zakończenia, niesatysfakcjonującego i tak krzywdzącego dla biednego właśnie Belchiora, który przez całą książkę chciał dobrze, nawet nie śmiał wyrażać swoich skromnych życzeń, żeby Isaura została jego żoną i można by pomyśleć, że należałoby mu się na koniec właśnie jakaś taka nagroda za te wszystkie jego starania, tymczasem nie. Autor chciał inaczej i Belchior jest w pewnym sensie najbardziej <laughs> pokrzywdzony tutaj, bo jest mu dosłownie dzyndzelona przed oczami nagroda, największa nagroda, jakiej nie mógł nawet się spodziewać, nie mógł o niej marzyć, a potem zostaje brutalnie odebrana i Isaura się wiąże z Chadem, bogatym księciem, którego zna dosłownie, nie wiem, kilka tygodni go chyba znała w tym Buenos Aires, czy gdzie tam mieszkali. I o tym właśnie mówię, że to jest książka antyincelska, bo nie trudno się, jeśli byłoby się właśnie osobą nieatrakcyjną, która jednak uważa się za prezentującą pewne zalety charakteru, jak właśnie pracowitość, uczciwość, czy cokolwiek takiego. Nie ciężko jest się postawić właśnie tutaj w butach Balchiora i zostać hardo zblackpillowanym tutaj przez zachowanie Isaury, która no, zachowuje się jak karykatura kobiety, którą kreuje właśnie społeczność incelska. Nie mówię, że takie karykatury naprawdę nie istnieją, natomiast no, Isaura jest tutaj właśnie klasyczną, archetypiczną, po prostu taką pustą trzpiotką, która się wydaje tylko uganiać za pieniędzmi i urodą, no bo przykład Balchiora pokazuje, że na cnotach charakteru jej zupełnie nie zależy, jeśli nie towarzyszy temu, prawda, uroda fizyczna. No więc Isaura doskonale wypełnia ten stereotyp i jest również bardzo ciekawe, że ta książka stała się takim fenomenem, nie tylko jako serial później, ale przy wydaniu, prawda, w Brazylii to była ona w druzgocący sposób mieszana z błotem przez krytyków, według mnie bardzo słusznie, ale popularność tej książki ze względu na prostych czytelników, którzy no, kupowali ją, właśnie zaczytywali się z namiętnością tym romansidłem, polecali znajomym i tak dalej, no, ona była bardzo szeroko, prawda, rozpowszechniona, zdobyła właśnie tłumaczenia na inne języki i tak dalej i również na świecie zdobyła niejaką popularność. No i właśnie co to świadczy o ludziach i być może szczególnie o kobietach, które, nie oszukujmy się, raczej są przeważnie osobami czytującymi taką literaturę, właśnie jakieś takie melodramatyczne romansidła, to raczej były pisane dla kobiet. No i zastanawiam się, czy one się utożsamiają jakoś z tą Isaurą, czy się self-insertują, że też chciałyby być taką piękną niewolnicą, która się staje potem księżniczką i hajta się na końcu z gigaczadem i przez chwilę nie przejdzie im <laughs> przez głowę myśl, jak tragiczną tutaj postacią jest Balchior i jak nieznośna niekiedy bywa ta postać Isaury. No to właśnie jest bardzo dla mnie zastanawiające, jaki jest odbiór tej książki u prostego czytelnika. W każdym razie, tak jak mówię, pod względem literackim według mnie jest bardzo średnio napisana. Na początku się tak ekscytowałem, że właśnie może z racji na takie egzotyczne umiejscowienie tej powieści, opis tej plantacji na początku był bardzo ładny, że przynajmniej będzie jakaś taka ciekawa, ciekawa proza, jakaś właśnie pełna opisów tej no, dosyć egzotycznej dla nas brazylijskiej przyrody, ale nie było pod tym względem żadnych fajerwerków i właśnie te dialogi, które były bardzo schematyczne, przypominały mi dosłownie taki sitcom, że jest jeden pokój, jedna scena się dziejąca ciągle w pokoju i po prostu wchodzą postacie, mają albo jakiś konflikt, albo jakieś, prawda, no tutaj nie akurat zabawną, ale jakąś taką wywołującą jeden beat emocjonalny interakcję, a potem na przykład jedna postać wychodzi i wchodzą dwie inne postacie i mają ze sobą jakąś tam scenę. No właśnie to mówię, że no to może bardziej bym porównał do sztuki scenicznej również, ale najbardziej mi się właśnie kojarzyła z takim sitcomem ze względu na jednowymiarowość tych interakcji i dążenie do tego, żeby wywołać po prostu jeden beat, a nie jakoś popychać fabułę, czy popychać jakiś development psychologiczny tych postaci, co dobre dramaty, prawda, robią. No i również są w tej książce takie mankamenty, jak na przykład to, że Isaura pod koniec książki w trzecim akcie traci nadzieję na to, że Alvaro za nią faktycznie wyjdzie, ponieważ otrzymuje list pisany jego odręcznym pismem, który otrzymuje jej ojciec. I w tym liście jest napisane, że Alvaro już wyszedł za kogoś, już wziął sobie jakąś inną bogatą żonę i już nie może być z Isaurą, żeby o nim najlepiej zapomniała i tak dalej. I Isaura rozpoznaje, że to jest faktycznie jego charakter pisma. I implikacja jest taka, że to może być falsyfikat stworzony przez tego Leoncia, żeby ją tak zdeprymować i zachęcić do powrotu, czy coś takiego, ale nigdy nie jest tłumaczone, w jaki sposób Leoncio zdołał zreplikować charakter pisma Alvara. Kiedy to czytałem, to właśnie jawiło mi się to jako taka luka, która nie jest wytłumaczona, nie jest przywrócony ten wątek do uwagi czytelnika i wydaje się, że właśnie autor wolałby, żeby czytelnik zapomniał o tym wątku. No i nie wiem, czy mam coś jeszcze do dodania. Mogłem wspomnieć, że ze względu na właśnie zrównanie, tak jak mówię, przez autora zalet urody fizycznej z zaletami charakteru, to również <laughs> jest w konsekwencji książka dosyć rasistowska właśnie. Często takim jednym tchem, że na przykład Isaura mówi Leoncjowi, czy myśli tam o Leoncju, że wolałaby już wyjść za najokropniejszego, najczarniejszego murzyna niż za niego. I tego typu <laughs> właśnie stwierdzenia i samo to, że ona jest traktowana w taki wyjątkowy sposób wyłącznie dlatego, że wygląda jak biała europejska kobieta. No nie wiem, dla niektórych czytelników to będzie rażące, dla innych czytelników może być bardziej takie zabawne, ale w sumie tak w retrospekcji chyba bym wolał, żeby główna postać, właśnie Isaura, była taką pięknością jednak z jakąś taką egzotyczną urodą, prawda? Typu, nie wiem, czel z Eldorado. No i wtedy dodałoby to pikanterii, myślę, niejako również ten aspekt jej rdzennego wyglądu, a z drugiej strony wtedy główna baza czytelników tej książki, czyli białe kobiety, nie miałyby jak się self-insertować do tej postaci, więc rozumiem, dlaczego autor taki wybór popełnił. A już tak na ostatni ostatek jest jeden dziwny błąd teologiczny, który zauważyłem i o którym chcę wspomnieć. Jest na stronie 105 napisane: tak, kocham ją, Isaurę, i zawsze będę ją kochać. Nie robię tego w tajemnicy. Czyżby było rzeczą wstydliwą i dziwaczną kochać się w niewolnicy? Patriarcha Abraham tak bardzo umiłował niewolnicę Hagar, że porzucił dla niej swą prawowitą żonę Sarę. To jest zupełnie, zupełnie nieprawda. Jak się wystarczy przeczytać ten fragment pisma, że wcale nie porzucił Sary, a wręcz zaraz potem oddalił Hagar za prośbą Sary. Więc bardzo dziwne, żeby autor nie znał tego fragmentu Pisma Świętego, o którym tutaj piszę. W każdym razie, dobra, to wystarczy. Nie warto czytać tej książki, proszę sobie oszczędzić. Nie rozumiem kompletnie fenomenu kulturowego ani tej książki, ani serialu, którego oczywiście nie będę oglądał, nie mam zamiaru, ale właśnie patrząc na materiał tutaj źródłowy, że tak powiem, na którym bazuje serial, to myślę, że nie wyciągnąłbym z niego wiele. Także tak jak mówiłem, najgorszy romans, z jakim miałem styczność od ostatnich paru lat, czy może jedno nawet z gorszych książek. I jedyna pochwała, jaką mogę jej dać, to że przy kilku okazjach się uśmiałem, jednak nie z tego, co autor zamierzył, żeby było śmieszne, tylko po prostu tak sobie. To będzie już wszystko. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę szczęśliwego nowego roku. To już za pasem. I jeśli chcą mi Państwo bardzo poprawić humor na ten nowy rok, to zachęcam serdecznie zarówno do wsparcia mnie na Patronite, jak i być może przyłożenia się do zrzutki, którą niedawno założyłem. O tym jest powiedziane na odcinku specjalnym na 10 tysięcy. Oba linki będą w opisie, więc z góry dziękuję i życzę Państwu miłego wieczoru i przyjemnych lektur. Do widzenia.